Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Przygód Poszukiwacza. E, Chciałem wam powiedzieć, że wnętrze domu jest gotowe i po chwili wam zaprezentuję, jak to wygląda. E, Odcinek co prawda miał być w niedzielę, ostatecznie nie był. Dałem odcinek zastępczy z gry Władca Pierścieni i gdyby go ktoś oglądał, wiedziałby, dlaczego nie było Minecraft. E, Powód był jeden i bardzo prosty, zwyczajnie miałem od e, dziesięciu do piętnastu F P S-ów podczas nagrywania. E, Nie wiem czemu. I praktycznie wstałem nieco rano, ponieważ już o dwunastej, e, musiałem wychodzić z domu i cały dom, e, <laughs> cały dzień praktycznie nie było mnie w domu potem. E, I musiałem zrobić to szybko i rano, więc na szybko nagrałem coś z Władcy Pierścieni, co prawda nikt prawie tego nie ogląda. E, jakaś mm, cząstka widzów. No więc nie wiem, czy dalej będę kontynuował tę serię, może e, dla tej cząstki widzów e, jednak to zrobię. Seria moim zdaniem jest bardzo fajna, sama gra również jest bardzo przyjemna i wciągająca, fajny ma klimat. Mm, No ale cóż, jak nie chcecie, wolicie Minecraft, to na siłę nie, nikogo nie będę namawiał. E, w takim razie zapraszam do środka. E, na samym wejściu już mamy taki, taką wdzieraczkę z limonkowej wełny. Tutaj skrzynia z takimi rzeczami, można powiedzieć, codziennego użytku, ozdobiona dwoma, dwiema dyni-, dyniami. E, natomiast dywan, mm, symboliczny dolar z wstawionymi elementami czarnej, jak i żółtej wełny. Tutaj spore okno, przez które wpada większość światła do tego pomieszczenia. E, jak widzicie, regał, e, jak i biurko z ławeczką. Tutaj ławeczka dla gości. E, te kraty są w sumie dla ozdoby, jak możecie zobaczyć. E, tak chciałem trochę tutaj dodać jakiegoś fajnego efektu, a tutaj ogólnie stół gościnny zostałem z pistonów, nieskończone źródło wody, które jeszcze jest tam dwie kratki dalej wykopane. E, a tu natomiast, jak widzicie, mamy telewizor, a tu mamy, można powiedzieć, wieżę. Mm, stereo, tak. E, no cóż, e, tu jest woda. Pewnie domyślacie się, skąd leci. No jasne, że z piętra wyżej. E, zaraz wam zademonstruję, co tam jest piętro wyżej. Ogólnie prawie tutaj nic nie ma. E, pochodnie tutaj dałem dla efektu, em, aby tutaj również troszkę je rozjaśnić. Nie wiem, czy tutaj nie wstawić piecy, bo piecy w ogóle nie mam ani crafting table w chacie, więc, e, to jest trochę dziwne. Natomiast myślę, że to wam się spodoba. E, najpierw przejdę do łóżka. E, tak, to jest moje łóżko, e, z taką wodą, jak widzicie, która później spływa tam na dół. E, troszkę tutaj myślałem właśnie, jak, jak to mniej więcej zbudować. Tu jak widzicie jeszcze te mm, winorośla mi mm, urosną i będą jeszcze dłuższe, tu jak i tu. E, gdzie je znalazłem? Pokażę wam e, z perspektywy tego okna. Jak widzicie teraz, gdzie mam ten kursor, kursor skierowany w tamtą stronę, jak udamy się nieco dalej, em, i troszkę trzeba przepłynąć przez, e, morze, To raczej oceanem nie jest. E, tam mamy właśnie obszar bagienny, gdzie znajdują się takie winorośla. Natomiast tutaj łóżko i dwie skrzynie, które są na razie puste. Również tutaj mogła być skrzynia podwójna, ale na razie sobie pozwoliłem jej tutaj nie kłaść. No i cóż, myślę, że to bardzo fajnie mi wyszło. E, również no nie mam jak tutaj wskoczyć, ale tam na górze jest to zamknięte tutaj. O, zresztą tutaj mogę wam pokazać tymi półpłytkami z sandstone'a. Natomiast tu ym, widokowy, widokowe takie kanapy. A, zapomniałem tutaj dać tabliczek ze stoliczkiem, również z widokiem na tą górę. Może w przyszłości uda mi się jakiegoś fajnego pixel arta zrobić na tej górze, więc będzie na co popatrzeć. No cóż, resztę pozostaje, pozostawiam wam. No, wy, wy sobie tutaj wymyślicie, co tutaj może być. Podrzucajcie mi pomysły, jak zwykle w opisie do tego filmu. No cóż, mówiłem również, że mam starego kompa, no ale ktoś się zdziwił, jak to starego. Mój jest o wiele starszy i śmiga perfekt. Rzecz jest taka, że ja mam laptopa, moi drodzy, i tutaj części sobie nowych nie wrzucę. Natomiast jak macie kompa stacjonarnego, to racja, ja też bym dokupywał powoli części. I komputer mógł być zakupiony, nie wiem, w dwa tysiące pierwszym przykładowo, a cały czas mógłby chodzić i by był niezłą maszyną. E, więc cóż, co bym dzisiaj chciał zrobić? E, już chyba wiem, na co przeznaczę te dwa pola. Tu zrobimy basen. E, natomiast tutaj będzie chyba taki ogródek. Myślę, no tyle. Jak będę potrzebował jakiś e, budynek konkretny, w takim razie usunę ten ogródek, bo on jest najmniej ważny chyba w tej chwili. E, dobrze, chciałem troszkę z wami zabrać was w podróż. E, weźmy w takim razie najpotrzebniejsze rzeczy. Tutaj śmiesznie mi kurczaczek wpadł. Fajnie tutaj się zawsze pluska, przyjemnie. Na samo wejście. Dobra. Diamentowego kilofu nie będę brał. W takim razie trzeba zrobić nowe. Trzy myślę, że będzie optymalnie. Nie no, ale teraz szczerze mówiąc ładnie, ładnie się spisuje mój komp. Nie chcę go przechwalać, bo to zawsze wtedy on się lubi odegrać na mnie słono, co takie pochwały. Przecież wiem, że to głupio brzmi, a to jest rzecz martwa oczywiście, ale tak się jakoś dzieje. I wiecie co? Zauważyłem, że w momencie, kiedy obiecam wam kolejny odcinek z Minecraft, zazwyczaj mam problemy z jego nagraniem. No tak to jakoś bywa, ale cóż. Mhm. A może mam gdzieś tutaj obsydian? Byśmy do netheru poszli. Aj, za mało. No cóż, możemy się w takim razie wybrać po obsydian.
Hmm, przecież mam. Ale nie, to mi nie starczy. Dobra, możemy w takim razie wybrać się po obsydian, ale tego chyba lepszy kilof by mi się przydał. Postawimy sobie gdzieś tutaj portal. Chociaż nawet nie wiem, czy w mojej chacie by się nie przydał. E, udam się do tej kopalni, co byłem tam kiedyś z wami. Kiedyś tutaj was zabrałem. No, ale naprawdę fajny klimat w tym minecraftowym świecie. E, no cóż, a jeżeli chodzi o nowego kompa, może tutaj na razie będzie w miarę luźno. Czy jest w większości oświetlona ta kopalnia. E, powiem wam, o jaki sprzęt mi... Wow. <laughs> Mam nadzieję, że jest na tyle głupi, iż tutaj wpadnie. No dawaj. A, mo można i tak z kolei. Dobra. Gdzie tutaj było zejście na dół? Chyba tam miałem skakać. Ojej. Naj. Myślałem, że grunt po, pod nogami był pewny. Hmm. Tutaj jak widać byłem, ale skoro mam wiadro wody... Chociaż nie, bo pochodnie wszystkie zmyję. E, no dobra, o jakim sprzęcie jest mowa? Hmm. Jest to, będzie to prawdopodobnie model kompa, już spojrzę. E, Dell Vostro czterysta sześćdziesiąt. E, sprzęt całkiem niezły, w cenie około trzech tysięcy. E, mówimy tutaj o takich, e, takim sprzęcie jak mniej więcej procesor Intel Core i siedem chyba dwa tysiące sześćset, em, trzy i pół gigaherca, aktualnie mam dwurdzeniowy, tylko dwa zero, więc no to będzie spora zmiana. Karta gigowa, tam jest chyba jakiś Radeon H D jednogigowy, też w sumie niezła karta. Hmm, chyba osiem giga ramu, do tego jednoterabajtowy dysk. Mhm, no i cóż, to chyba wszystko z takich tam ważniejszych rzeczy. O płycie głównej i reszcie nie będę wam mówił, bo szczerze mówiąc sam jeszcze nie połapałem się mniej więcej w tym, jaka to ma być płyta główna. No i już mm, szczerze mówiąc mogę wam powiedzieć, że o, jak widzicie idealnie. Dobra. Starczy. Tylko pytanie, czy tutaj jest jeszcze lawa głębiej. Tutaj pamiętam ostatnio były diamenty. Ktoś mi radził w komentarzu, aby to rozkopać, niby i tutaj będzie więcej diamentów, ale w to wątpię. W tą waszą tezę. Czy jednego z użytkowników. I mówiąc prędzej.
Podobno teraz przyspieszyli czas wykopywania obsydianu. Yy, nie wiem jak, jak długo to teraz trwa. No chyba nieco krócej. Mm, tutaj już słyszę, że coś się zbliża do mnie. To nie wiem, gdzieś wody słychać, może tutaj są te zombiaki gdzieś. No cóż, ale będziemy kopać w tą stronę. W takim razie jak będzie coś schodziło, a kątem oka zawsze da się zauważyć. No cóż, wiecie, może ja sam wykopię tutaj sobie ten obsydian i po chwili do was wrócę. Dobra, nie wiedziałem, gdzie postawić portal ostatecznie. Na razie niech stoi tu. Ostatnio jak byłem w netherze, byłem przez ten portal, wiecie, w mojej starej chacie. I byłem po te blazy mniej więcej, wiecie mi o co chodzi, o te różdżki z blazów. Um, gdzieś tam daleko wywędrowałem. Dziwne, ten sam portal. Byłem gdzieś daleko i wywędrowałem, tak jak mówię, do tej twierdzy po te różdżki z blazów, e, ponieważ wiecie, musiałem zbudować sobie te stojaki i tak dalej. E, Pigmeni są teraz bardzo przydatnym wrogiem, ponieważ wyrzucają takie małe coś, czyli jest to odłamek złota, dzięki któremu e, możemy z, z dziewięciu takich odłamków złota złożyć jedną sztabkę. No dobrze by było, gdybym jeszcze był w stanie odnaleźć tą twierdzę, ale chyba musimy iść tak na ślepo. No cóż, chwilę powalczymy z pigmenami. Może trafią nam się jakieś inne stwory. Strasznie ich tutaj dużo. No nie, i teraz w dodatku same nas będą atakowały ciągle, bo jednego z nich, za, z ich stada jakby zaatakowaliśmy. No ale cóż, to dla nas nie problem. Aha, i słuchajcie, nie będzie chyba tego podwójnego dźwięku, co wy zawsze mi piszecie, że jest. Jest on dlatego, że nie gram w słuchawkach i nagrywa się i dźwięk z gry, po czym dźwięk wychodzący z moich głośników. No ale teraz już zaradziłem ten problem i nagrywam sobie w moich słuchawkach. To są słuchawki, jakby ktoś nie wiedział, Sony, już nie pamiętam dokładnie jakie. Słuchawki to są nauszne, porządne, niezłe. Dobry dźwięk przez nie przechodzi. O, patrzcie, ten Magma Cube. Chyba o ile się nie mylę. Coś na zasadzie ognistego slime'a. Śmiesznie się rozdziela. Sobie skacze, no co on nie atakuje, no. Ale jaki wielgachny.
Mam nadzieję, że trochę expa z niego będzie. No, on się rozdziela na mniejsze jak zwykle. Na mniejsze, na mniejsze, na mniejsze. Ale trochę expa będzie. To dobrze, bo niedługo, wiecie, sobie ulepszymy przedmioty na jakieś bajeranckie rzeczy. Bardzo mi się podoba miecz, który zadaje obrażenia podwójne. Chyba jest coś takiego. Albo miecz, który podpala. To jest już świetna broń. Jedna chyba z lepszych mi się zdaje. Jeden z lepszych. Ja pierdzielę, ile tych świniaków. Ale to jeszcze trzeba naklikać. Aha, gast. Ghast chyba. Nie, gast, dobrze mówię. Gdzieś tutaj nad głową mi lata chyba. Słuchajcie, my chyba się będziemy stąd zbierać, ale przeciwstawić się trzeba najpierw pigmenom. Aj, się zablokowałem. Ile mamy tego? Dobra. Pokażę wam może, jak to skraftować. Pewnie to wiecie. W taki sposób kraftujemy i mamy sztabkę złota. A przy okazji miecz już się nam za chwilę użyje. Tutaj może na sprincie. Ale nisko ten ghast. Pigman jakiś leci, leci jeden. No chętnie cię tutaj wpuszczę do chaty. Ha. Na razie. Dobra, jeszcze ciebie. No, nieźle, siedemnasty poziom. Wracam na stare śmieci. No i cóż, nie wiem, czy już używać zaklęcia. Ach, i zobaczcie, gdzie mnie przeniosło. Właśnie coś mi się takiego stało, nie wiem, czy to widzieliście. Z moim starym portalem tak miałem, że nie wracałem już na swój portal, tylko tutaj niedaleko swojej chatki starej. Ale poczekajcie, może rozbiję ten portal i wtedy on przestanie działać. O, ale by było, jakbym na zawsze wtedy zostawał w netherze. Nie miałbym już drogi powrotnej. To by było. A, ale to się długo bije. Daj spokój. Ale właśnie nie wiem, czemu tak się stało. Kiedyś za czasów jeszcze jak oglądałem J J'a, wiem, że on podróżował między portalami. Właśnie miał portal na swoim spawnie, e, i, i chyba w swoim domu. I mógł po prostu się tak przemieszczać.
Jak chciał, kiedy. Bo wiecie, kiedyś jeszcze nie było łóżek i w momencie jak się zginęło, trafiało się na swojego spawna. No a J J miał chyba tak, e, że nieco daleko miał od spawna do domu. I po prostu tak się wycwaniakował, że podróżował między portalami. Ładnie mi to, szczerze mówiąc, wielkie drzewo wyszło. I mi się nawet podoba. No fajnie od czasu do czasu wrócić na stare śmieci. Zawsze mój widok przyciągała również ta wielka wieża, jak i stadion. Co prawda stadion jeszcze niedokończony, Jupiterów brakuje, ale to jest taka malutka rzecz. Cóż, ale może wejdźmy chociaż, jak już jesteśmy. O, hojnie drzwi otworzone. O, jest i lodówka. Przy okazji zabiorę wszystko ze spiżarki. Przyda się. Dozowniki też już sobie weźmy. To nowego mieszkanka będzie. A i to na razie mogliśmy zostawić. Już tak będzie. Oj, prawie pełny ekwipunek tu. Ech, te wszystkie moje pierdoły. O, to mi się przyda. Na pewno. Deski również. Troszkę kości, no na razie tutaj zostawmy tak jak jest. Tu też jeszcze troszkę moich śmieci zostało, ale większość już jednak jest przeniesiona. Rotten Flesh zostawmy. O, mapa moja, racja. I Mossy Stone. Cóż, zejście do mm, kopalni slime'ów tak zwanej. Tutaj trochę dirtu zostawiłem. O, i właśnie w kopalni slime'ów y, są moje wszystkie zasoby praktycznie. Ym, wiecie, cobblestone'a chyba. Trzy skrzynie pełne. No ale cóż. Wam też się pewnie podoba. Nie ma tak jak wracać na stare śmieci. No i przy okazji wyśpijmy się w naszym łóżeczku. No i z kolei zmieni nam się teraz miejsce spawnu. Więc jakbym zginął podczas tej wyprawy, ponownie odrodziłbym się tu. Tu co prawda na tym pięterku też zawsze było pusto. Troszkę więcej przestrzeni sobie e, wolałem pozostawić. O, i znowu ten bóg z drzwiami. Bug znaczy. Poprawnie mówiąc. Tu nie wiem, czy to widzieliście, na takiego skromnego kaktusika sobie przeprawiłem tą moją hodowlę. Kiedyś to wyglądało mniej estetycznie, był tylko taki kloc z e, cobblestone'a.
No i właśnie jedna rzecz, której mi brakuje, to wsiąść teraz do kolejki i być już w swoim nowym domku. Dlatego myślę, że w którymś z kolei następnym odcinku, albo ja to zrobię między odcinkami, tutaj poprowadzimy tory. Bo świetnie spisuje się ta stacja, jest to na razie tylko stacja. Później byśmy pociągnęli tory, e, odpowiednio je obudowali, aby nie było tak, że na przykład, wiecie, prosiak jest na torach i e, nie mogę się transportować z jednego miejsca do drugiego. Przekąśmy coś i pobiegnijmy nas. Wow, co to było? Słownie wcisnąłem sprint i tak jakby mi zlagowało, ale tak naprawdę jakby nie zlagowało. Nadal było cały czas trzydzieści klatek na sekundę. Dziwna rzecz. No i zawsze lubię te gęste lasy, kojarzą mi się one z moją działką, która też właśnie jest w lesie. I wiecie, to nie jest taka typowa działka e, ogrodnicza, gdzie się sadzi tam śliwki, śliwy znaczy jabłonie, grusze. Tylko to jest właśnie działka leśna i tam takiego drzewa się praktycznie nie posadzi, bo ono się nie przyjmie i zwyczajnie zwiędnie. O, jak widzicie, już jest, już jest mój zamek. Tylko tam jest, tam chyba w większości drzewa iglaste są na mojej działce. O, jest, ależ tutaj ładnie. A, zapomniałem wam powiedzieć, dostałem w końcu serwer od fir- firmy CraftServe, której bardzo dziękuję za zgodzenie się em, sponsorować mi serwer. E, Więc niedługo może będzie jakiś escape właśnie na moim serwerze albo jakaś seria multiplayer. E, to chyba dziś e, wszystko. Dziękuję, że ponownie mnie oglądaliście. Zapraszam do częstszego komentowania, łapkowania, jak i subskrypcji kanału. To wszystko na dziś. Żegnajcie. Mówił P L Minecraft kropka P L. Do zobaczenia, ludzie.